Czat, czy to jest duo, które nigdy nie przegrywa? Czy to jest to duo właśnie? Czy my tutaj właśnie nigdy nie przegramy? Czy bladii tutaj został, czy nie? Turu, turu, ja tam nie idę, bo nie chcę zginąć, ale... Ja myślałem, że to jest mandzio. Ja pierdzielę, myślałem, że to jest mandzio. Czat, ja myślałem, że to jest mandzio, no nie mogę. To nie był warty frag, bo ktoś tam zaraz będzie. Ja muszę zamykać co chwilę. Mm, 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 mm. Czas wiem, gdzie jest mandzio. Pomysł, o ja pierdzielę. Chłopaki.
Siema, ciało znalazłem.
O.
Znalazłem ciało Remka.
Dwa moje fragi jest.
Ja właśnie skończyłem w, E, elektryku.
No czat, to nie jest zbyt dobre. Ja chciałem komps odpalić, ale on się ruszył z tych kamer.
I ktoś jeszcze wbiegał do elektryka przed chwilą.
Z mnie ja biegałem.
Tak.
My biegliśmy od storage'a.
I Bladiego, I Bladiego.
Mhm.
I znalazłem ciało na dolnym silniku.
Ja byłem medbayu jak coś wywalony.
Mm, no.
To może lokalizacja końcowa, po kolei, mandzio, lokalizacja końcowa, reaktor. Mm, Flotar.
E, wychodziłem z reaktora i wchodziłem do kamer. I były drzwi zamknięte.
ja byłem tam razem z
Potwierdzasz, że był tam mandzio?
My byliśmy we trzech najpierw w reaktorze, potem e, ja i Flotar byliśmy przy drzwiach, był zamknięty.
E, tak, tak, był, był,
<laughs> Ja pierdzielę, kolejna stuwa, nie mogę.
Jest jedna rzecz, Jeżeli mógłbym prosić na chwileczkę.
Czy ty zwariowałeś?
Nexe, Jak się zabijało w lewym dolnym engine'ie?
Tak? Ale co?
W, razem z Remkiem wybiegłeś z kamer.
Nie, ale czy, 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 czekaj, co?
na dół. Pobiegliście obydwaj na dół.
Junior, czy ty masz problem ze wzrokiem? Mnie nie było w tej części mapy nawet.
Nie. To gdzie byłeś?
W medbayu się skanowałem właśnie.
No to jest akurat wencik, może przebieg, wskoczyłeś sobie, stary.
Ale Nie skoczyłem, nie, wskocz, nie wskoczyłem do żadnego wenta, nie było mnie po stronie kamer.
Ale no, stary, Flotar, czy ty ich widziałeś, ale ty mogłeś za późno już wyjść z tego, z reaktora.
Nie było, nie było mnie w kamerach po tamtej części mapy.
No ja nie widziałem nikogo.
Przez sekundę.
Byłeś w kamerach.
Nie byłem w kamerach, skłamiesz.
Razem z
Jeśli, jeśli to
Kłamiesz.
Remkiem i pobiegliście na dół.
coś może dodać, jeśli to coś może dodać, yy, Junior, to ja jak leciałem od y, storage'a, to tam nigdzie Nexa nie mijałem, więc on musiałby albo tam killnąć i gdzieś wywentować, albo faktycznie poleciał na górę, nie wiem.
Totalnie kłamiesz.
No bo...
Znaczy na górę nie, raczej nie
Mnie nie było po tej części mapy.
Bo...
poleciał, bo nie mijał nas drugi raz.
Szalona teoria. Może szalona teoria, bo wydaje mi się, że jeżeli to był Nexe, Nexe poszedł do elektryka albo poszedł do Medbaya, wskoczył wentami, wskoczył do kamer e, i, z kamer, i od kamer gonił e, tego po prostu Remka na dół i jak tylko miał okazję, to
Hmm?
Ale mnie totalnie nie było w tamtym miejscu, mandzio.
go trzasnął.
Ja nie wiem, co Junior widział.
To gdzie byłeś? To gdzie byłeś w takim razie?
No ci mówię, byłem w Medbayu, przyszedłem z kafeterii.
Całą rundę byłeś w Medbayu?
Nie byłem całą rundę w Medbayu.
No to, no to, to by
No to co robiłeś wcześniej?
Robiłem dwa, robiłem dwa questy w kafeterii, potem poszedłem do Medbaya i te questy były długie,
pasowało do tego, co powiedziałem.
I co?
więc no i tyle. No i skończyła się runda.
Mm.
Ktoś widział ciebie tam? Nie wiem, po drodze jak szedłeś, cokolwiek?
Był tam Hunter, na pewno został ze mną w kafeterii. Ale nie żyje!
<laughs>
Junior, w Lower Engine.
Oj.
Jak w Lower Engine nie, znaczy ja w Lower Engine przechodziłem, to
Jezu, jak ja dzisiaj źle gram!
To tak, yy,
jak wy wyszliście z elektryka, do was dołączyłem
Znaczy tak, yy,
Imo runda była dosyć długa, ja się dziwię,
na tym.
tak.
że Nexe w ciągu tej całej rundy zrobiłby tylko
Ja nie...
Zrobiłem liście,
dwa.
Ja wiem, ale ja wiem, co widziałem. Oni we dwóch pobiegli na Lower Engine.
ale ja też wiem, ale ja wiem, gdzie byłem, ja, mnie tam nie było.
Ja wiem, że to jest słowo przeciwko słowu, stary, ale no...
Ale Junior, to nie jest słowo przeciwko słowu, bo bawiasz mi gdzieś w miejsca, gdzie mnie w ogóle nie było.
No to dla, dlatego to jest słowo przeciwko słowu. Bo ty mówisz, że ci tam nie było, a ja mówię, że tam byłeś.
Ale ty masz jakieś przewidzenia, nie słowo przeciwko słowu.
Nie, stary. Nie, stary.
Dobra.
Ty, ty jesteś tam ewidentnie.
Nie było mnie tam.
Uważajcie na Juniora i Nexe w takim razie.
Zaszka,
Mhm.
Bo ty, Zaha, w Lower...
Zaszka nic nie za...
Wiem, że już tego, ale w Lower Engine znalazłeś, tak? Tak, tak, tak.
Zaszka nie zabił nic niestety, smutno.
Okej.
Dobra, no ja w tamtym miejscu byłem, no to idę teraz tutaj. Czat, co mogę powiedzieć? Jest jak jest. Z tego miejsca. Gdzie... Gdzie jest do cholery jasnej ten węd? Pal gumę.
Ok.
To był misklik.
Junior martwy.
Junior.
<laughs> Okej, Ero.
A to ja zgłosił.
Zaha, kto wbiegł do nas jako czwarty do admina?
A on nie widział.
Ja biegłem. Ale
Jak on to zgłosił?
Tak, byłem ja, Ero,
można powiedzieć. No, no, no.
Czat, ja myślałem, że ja zgłosiłem przez przypadek.
Flotar był...
Mhm.
V G Z i Flotar chyba ostatni wleciał i się pozamykały
Co się stało?
Nie, Flo Flotar był pierwszy ze mną, ostatni...
wtedy drzwi, nie?
No tak, na początku.
Co ja odwaliłem?
Jasne, jasne.
Aha.
Ostatni kto wszedł?
Co to jest? O co chodzi?
No to możliwe, że to byłem ja w takim razie.
Mhm.
No to
Wiem, że wszedłem
Ja i Blady jesteśmy w
generalnie...
chwilę po tym, jak się drzwi zamknęły.
reaktorze. Ja i Blady jesteśmy w reaktorze.
Znaczy ja już wyszedłem, ja się zastanawiam, Mandzio, ty znowu do reaktora wszedłeś?
Tak, to by się, to by się zgadzało.
W poprzedniej rundzie też byłeś w reaktorze.
Tak, bo nie skończyłem Simon... Nie skończyłem Simon mówi, widziałeś, co robiłem.
A.
No, to jest drugi quest.
Ja
To by się zgadzało, bo też na adminie patrzyłem i tam były dwie osoby w reaktorze.
No wiem.
Ja patrzyłem na adminie i przez długo było ikonka osoby na tym...
O co się stało?
Na kafeterii, no i pobiegłem na przycisk i kliknąłem report i było ciało.
Mhm. Okej, okej, okej.
Jeżeli
Okej.
Czyli no jak V G Z dobiegł ostatni, no to...
wy byliście... Jeszcze...
A Nexe, no właśnie.
Nexe, a co ty robiłeś w tej rundzie?
Jestem aktualnie w nawigacji. I znowu nikogo nie ma, więc pewnie mnie wywołtujecie. No, no.
Znaczy...
Dobra, czekajcie. Yy, no jeśli chodzi o poprzedniego killa, no to tutaj mamy sus w kierunku Juniora i Nexe.
Może się uda.
Junior nie żyje. Natomiast tak, yy, czy... Yy, no to nie wiem, czy no, wołtujemy teraz, czy jakby
Powiem tak, ta gra jest to...
No nie,
Ta gra, ta
jesteśmy pewni
poczekaj,
gra jest to...
Nexe?
poczekaj, powiedz Nexe, no mów, no.
Ta, mogę? Ta gra jest totalnie Nie wiem, to ja, ja wiem, że zostanę w tym momencie zwołtowany. Po pierwsze, przy tym fragu mnie nie było.
Masnuni.
Teraz Dzunior nie żyje, jest report grany, a, mnie nie, a ja jestem w miejscu, gdzie nie ma nikogo.
Pozdro dla Wirci, Owcy Czerwone serce trzy miesiące.
To
A gdzie było ciało znalezione?
Jaki Agata?
W kafeterii. Mój szybki tok myślenia.
Kafeterii.
Ja w tamtej rundzie chciałem wywołtować ciebie, Nexe i Juniora miałem na stasie, żeby go ewentualnie wywołtować kolejnego. E, skoro Junior teraz nie żyje, to trochę sprawa mi się ułatwia, żeby wywołtować ciebie. Pasowałeś mi do poprzedniego fraga, żeby zabić i pasujesz mi do tego fraga, żeby zabić.
Ja wiem, ale to się wszystko zgadza teraz. Właśnie ja też...
No.
Dlaczego ja jestem?
A bo on...
Wybiegałeś ostatnim, bo
On
Powiem,
jako ostatni
ostatni z kafeterii.
powiem tak, ja wiem, że to...
A skąd, skąd przybiegłeś w ogóle, że...
Yy, w
Ja...
Ja z kafete- ja z kafeterii przybiegłem.
poprzedniej rundzie były dwa kile, tak? Dwa kile były w poprzedniej, ten.
W poprzedniej rundzie były dwa kile.
Tak, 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 tak.
Ja...
A ten, a Flotar, Mandzio, wy się razem cały czas trzymaliście,
Remek i Hunter.
Dobra, chłopaki, to jeszcze pięć
czy jak to było?
E, rozdzieliliśmy się na chwilę, ale w sumie i tak później pod koniec rundy.
sekund i już nie będę nic mówił. Ja chciałem tylko powiedzieć, że to nie jestem ja. Wiem, że mnie, wiem, że mnie wywołtujecie, ale chciałem pogratulować osobie, która mnie teraz zrobiła to wszystko.
Ej, ale wiecie
Gratulacje.
Mhm.
co, szczerze mówiąc, ja przez to, że on znowu siedzi w reaktorze Mandzio, moim zdaniem jest trochę podejrzany, bo siedzi znowu na Simon Saysie długo, tak jakby czekał, jak cooldown zleci.
Ale to w takim razie on był na poprzedniej rundzie na reaktorze, tak?
Pranie za siedem, za trzy minuty czat. To zginę akurat zrobię.
Ja, Bladi, Bladi, ja w kolejnej rundzie znowu idę do Simon Sesa, bo nadal go nie skończyłem.
Ja,
No właśnie, to jest, dla mnie to jest dziwnie, dla mnie to jest dziwne po prostu.
Just saying, just saying.
ja chciałem powiedzieć też,
Nie wiem.
Dla mnie to jest dziwne, Mandzio, że
że...
Nie wiem, Mandzio, to jest bardzo podejrzane.
dwie rundy nie skończyłeś Simon Sesa, zwłaszcza, że Simon Sesa akurat się, on się, on się nie, no, od nowa się go nie zaczyna, Mandzio.
Co jest? Czemu?
Zaczyna się jak popełnisz błąd.
No to, to, no to nieźle, trzy razy pod rząd popełniasz, że
Czy ta P P K runda zostanie mi
Runda, runda, runda.
błęd, błąd?
No, bo byłem na
wybaczona?
No,
Runda, runda.
piątym etapie i popełniłem
coś mi tu nie pasuje, Mandziu, szczerze mówiąc.
Co tu chodzi? O co tu chodzi? Bo ja nie rozumiem, czat. Totalnie niczego nie rozumiem. Dobra, tu jest gdzieś flotar, nie? Na przykład tutaj. O, pranie się zrobiło, bo słyszę. Cześć, Mandziu. Może jeszcze jednego fraga uda mi się znaleźć. Nie uda się.
Mhm. Dobra, Ero, gdzie jest ciało?
Weaponsa?
Czat, czy to są cztery moje fragi?
Na weaponsach.
Widziałem, e, widziałem Nexe po drodze.
Mm, czekaj, ja, ja... E, czekaj, czekaj. Byłem na kamerach. Mm, na weaponsach. E, Mandzio, to ty się kręciłeś, przy, tych z weaponsów biegałeś przecież.
Ja wybiegałem z nawigacji, robię do końca...
Ale z jakich web...
Do...
Zaha, przepraszam, co ty pierdzielisz teraz?
To nie mógł być Mandzio.
Ty...
Z jakich weaponsów wybiegałem?
Dlaczego nie mógł być Mandzio?
No bo, znaczy, bo wybiegał z shieldsów.
Sko... Z jakich... Czekajcie, z jakich weaponsów wybiegałem z weaponsów, skoro... Dziękuję, Nexe.
Nie, nie, w sensie, przepraszam, z shieldsów biegłeś w kierunku weaponsów. O tak, przepraszam.
Wiem, że pranie, dziękuję czat,
Tak, tak.
I pobiegł w O dwa, żeby zrobić to.
wiem, że pranie. Ej, czat!
Tak, tak, tak. On się z Nexe tam minął chyba, nie?
Tak, ja się minąłem, bo ja wybiegałem z nawigacji.
Na przy shieldsach. Mhm.
Eee, Zachach, ten, w, my, ja nie wiem, moim zdaniem, to szczerze mówiąc, Mandzio jest mocno podejrzany. Ja już teraz szczerze mówiąc nie wiem, czy Nexe
Nie.
Znaczy tak, wleciał jeden kill, wleciał jeden
ten.
Ale czy Zaha awczy?
kill. E, nie wiem, Ero, ty dodaj coś, bo po
Czy Zaha jest awkiem?
Na
Czy ja
prostu...
killu moim zdaniem to nie był Bóg ma nie mógł być Mandzio, bo ja z nim długo stałem
gram sam? A nie, Zaha zabił.
Dziękuję, Ero.
koło
Zaha Remka zabił, dobra.
Ale mogły, mogły, mogliście być dwoma i dwu, dwóch
admina i on robił...
Co ja robię w tej grze?
impostorów możecie być.
Bladi, nawet jakbyśmy wywalili dwóch impostorów i byśmy wygrali, to i tak byś powiedział, ja myślę, że nadal Mandzio jest podejrzany i uważałbym na niego.
Niego w kolejnej rundzie.
Znaczy, ja dalej...
Znaczy tak, to co mi najbardziej śmierdzi w tym wypadku, to to, że Mandzio mówił, że idzie reaktor robić, a nie poszedł na reaktor.
I Nexe Zaha to impostor, jakby co?
Bo mi się drzwi zamknęły przed mordą i się zawróciłem zrobić coś innego, że nie
Jakby... No, my z Bladim i z V G Z-em jesteśmy przy reaktorze, w sensie V G Z już
No ale... No właśnie.
Tak.
dalej poleciał, nie? Tam pewnie w kierunku elektryka.
Tak, ja poleciałem na dół.
Ale...
Mogę popełnić samobójstwo w tej rundzie. Nie, nie chcę z wami wygrać jako crewmate. Wypierdzielcie mnie stąd.
Ja chciałem powiedzieć, że ten, że w poprzedniej rundzie nie udało mi się dojść do głosu, ale chciałem powiedzieć, że jeżeli to nie był V G Z, to zabił w kafeterii, to to mógł być Zaha, także to jest taki lekki sas też na Zahę.
No.
Bo Zaha też nie był od
Mm.
Ja już nic nie wiem.
razu w adminie, tylko przybiegł dopiero później do admina.
Ero, ja ciebie minąłem, jak, po, jak uploadowałeś,
Jak ja już byłem z Flotarem.
Czat, wiem, że pranie, spokojnie.
jak uploadowałeś pliki, wtedy przybiegłem.
To tak, Zaha.
Eee...
Ja uważam, wydaje mi się, że ty jesteś czysty. W G Z też uważam, że jest czysty, więc Ero mi się wydaje, że i tak jest jednym e, z impostorów, a drugim jest albo Nexe, czyli to, co uważaliśmy na samym
Mhm.
Znaczy, ja powiem tak.
początku, albo Mandzio.
No ale to jeśli Bladii jesteś pewien Ero, czy nie jest?
Tak mi się wydaje, no. No bo
I...
Okej, dobra.
wątpię, żeby Nexe i Mandzio byli impostorami i...
Znaczy dla mnie, dla mnie Mandzio bardziej śmierdzi z racji tego, że faktycznie był na reaktorze wtedy, kiedy Dzunior był rąbnięty, czy Remek był rąbnięty.
Ja nie wiem, co się dzieje w tej grze.
Eee, I potem można by rąbnąć Juniora tak, żeby po prostu zrzucić na Nexę. Ale no nie wiem,
No, no chyba, że
Ja
eee, to Bladii ty
trzymamy się...
dalej głosuję na Nexę, jeżeli kogokolwiek to obchodzi.
wykoluj, bo, bo jakby ja latam z tobą teraz i wiesz.
Ja też zwołtowałem na Nexę jako
Dobra, na kogo głosujesz, Zaha?
Ja mogę na Mandzia zagłosować, bo mi to bardziej
crewmate.
Nie.
śmierdzi.
Mandzio, kurde, mam dylemat tutaj, czy Mandzio jest...
No w sensie on tam leciał w tamtą stronę na
Zagłosuj na Nexę, jak zagłosujesz na Mandzia, będzie
No
kamerach, nie?
remis i przegramy.
leciał, kurde, nie wiem. Dobra, ch- trudno, zobaczymy.
G G, panowie. Ja nie wiem, co się działo w tej grze, nie wiem. Good job. Dobra, to teraz mogę pranie włączyć, albo nie, poczekajmy do końca tej rundy. Ja, czat, ja tą rundę tak spepegowałem.
Ale że F.
Nie, nie wiem, ja dzisiaj nie mam dnia impostora chyba. Bo zrobiłem trzy fragi i byłem podejrzany w ogóle. Nie zdążyłem teraz też dojść do słowa, bo chciałem wrobić Ero, że Ero pierwszy raz zgłosił ciało Juniora i chciał mnie wrobić. I nie zdążyłem też.
Ktoś nie ma voice activation.
Ja nie mogę. Krystian Prime, a wiecie, że ja wiem? Jezu, no nie! On sam to zamknął, czy ja to zamknąłem? Nie wiem. Ero tu wejdzie, znajdzie ciało.
Okej.
Pozycja?
W medbayu, na fiolkach.
Admin.
W medbayu na fiolkach bladii właśnie do mnie dobiegł od góry.
E, Imo, Mandzio, byłem na admin roomie i ktoś zrobił went, e, wenta z e, elektrycznego do medbaya.
No to zgłosujcie na
No, bladii, ja, ja stałem
Zaha?
Czekaj, czekaj, ja czekam jeszcze, żeby Bladii to rozwinął jakąś teorię, że się zwentowałem z admina do
teraz na fiolkach, więc y, ja nie...
Nie, nie, nie.
tego.
Wyjątkowo, Mandzio, byłeś koło mnie, nie mogłeś tego zrobić, bo akurat kiedy, akurat
Czy duo, które nigdy nie wygrywa, przegrało?
A kto był na kamerach?
kiedy ktoś, e, akurat wtedy, kiedy zwentowała
Kto był na kamerach?
Ja byłem wcześniej na kamerach.
się osoba elektrycznego do mhm. medbaya, to e, ty byłeś koło mnie i pobiegłem zobaczyć, kto jest w medbayu, no i proszę, kto był w medbayu.
No tak, ja, ja, siedzi, ja, ja,
Jezu, cud pański się stał, Bladii.
Dawaj, no czat, tak, dam V I P
No.
ja siedziałem, ja siedziałem w medbayu, teraz fiolki odbierałem, dobiegłem, ale tam nikogo nie spotkałem w medbayu.
tysiącu osobom, to co mogę giveaway i zamknąć oczy i tyle.
Aczkolwiek Zaha, powiem ci, że ładnie rozegrałeś to.
Bladii, ja...
Ładnie to rozegrałeś. Tak ogólnie ci po...
Czemu? Czemu?
No, no bo byłeś... Totalnie ci nie podejrzewałem.
Ja mam dzisiaj raka w rękach jakiegoś.
Jakim
<laughs>
Zaha, Zaha, ty popełniłeś głupi błąd.
cudem Ero nie widział, jak Nexe mnie zabił?
Dlaczego ty kogokolwiek zabiłeś?
Ja też jestem ciekawy.
Czemu ty, czemu ty Zaha, kogokolwiek zabiłeś w tej rundzie?
Ja też jestem ciekawy.
Było kliknąć przycisk i powiedzieć, no, skoro wypierdziliśmy Nexę, wypierdzielmy Mandzio i...
<laughs>
Nie.
Bladii by na to poszedł trzy razy.
Ej, chłopaki, chłopaki, totalnie szczerze.
Dobra. Wiesz co, ja siedziałem na adminie i widziałem, że wy jesteście wszędzie rozbici, więc dlatego chciałem robnąć, robnąć tego killa.
No.
Ja dzisiaj, ja, ja dzisiaj mam jakiegoś raka rąk, bez kitu.
Ciekawe, że światła wyłączyłeś Nexe teraz, nie?
Wyłączyłem światło, widziałem, że Ero wchodzi do elektrycznego, widziałem
No, no.
Ej, Nexe, czyli to
to.
A, okej, okej.
byłeś ty na samym początku, tak? Ty faktycznie tam robnąłeś tego
Jezu, tak, to byłem
Kto się
Remka.
ja!
spodziewał?
No.
Co?
No dobra!
Ja miałem...
Co?
Ja cze...
Dobra.
Ja miałem w ogóle ostatni quest w elektrycznym, nie? Tam na górze.
Nie no, właśnie ja chciałem to bardzo powoli rozegrać, bo jeszcze dużo zadań zostało, nie?
Dobra, ja wywalam to, wywalam tą czapkę, mam to w dupie, no bym mnie nie widział inaczej.
Więc takie to najgłębiej jak się dało, tylko V G Z
A gdzie, gdzieś...
Dobra, i
rąbnąłem.
Gdzieś w okolicach mnie zabiłeś, Nexe, kogoś?
robię to, idę pranie, jak nie będę impostorem. Ja zabiłem wszystkie trzy fragi pierwsze. Zaha nie zabił nikogo w pierwszej rundzie.
Ale gdzie, gdzieś koło mnie zabiłeś, tak?
I w drugiej też.
Bo ktoś mówił, że ten, że nie widziałem.
Tak, ja zabiłem Juniora centralnie na twoim ciele.
On, on stał na... No, bez kitu.
Gdzie? W który to kill?
No w kafeterii.
No, tam przy przycisku, w kafeterii.
Bo ja zobaczyłem, że ktoś wyskoczył z wenta, jak były drzwi zamknięte i od razu pobiegłem do przycisku.
Tak, a ja, ja widziałem, no...
Jest, zapomniałem, że jest ta sekunda cooldowna, żeby móc przycisk włączyć, nie? I dlatego mnie zabił.
Ja tak patrzę, duo z Nexe i tak, o kurde, ale presja, ale presja.
A dziesiąty ktoś?
<laughs>
I to, to on cię zabił dosłownie sekundę wcześniej, jak...
W tym samym, w tym samym momencie praktycznie jak zgłosiłeś
Tak, w tym samym czasie.
Ten, ale Nexe już drugi raz jest chyba pod rząd tym impostorkiem.
ciało. Zmieniamy
Nie, na...
Nie?
mapę?
Tak, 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 zmieńmy sobie na Polusa może.
Wiesz dlaczego, Bladii, ja nie widziałem?
Albo Mirę.
Bo jak widziałem, byłem na adminie, nie?
Dobra.
I widziałem, że przez dłuższy okres jest jedna
Mhm.
Robisz Zaha?
osoba w kafeterii, to jak biegłem do
Ja mam, ja mam, Mirę.
Już masz?
kafeterii, to spamowałem przycisk report od razu, nie? I mi w ogóle złapało ciało, zanim go zobaczyłem, tego ciała, to ciało.
Zapraszam.
Ja jak coś zwalniam slota, nie wiem, czy A B czy Freeza bierzecie, to tam.
Eee, Ejbi chyba wbije.
No właśnie, bo A B czeka, Freeze jest tutaj na kanale, także zostałem wam już to. Ja sparam, siema.
Dajcie panowie minutkę, dobra? Dajcie minutkę.
Halo?
Yo.
Ej, był pierwszy chyba.
Poczekaj, to Freeze teraz wbija już? Czy teraz?
Dobra, czat, idę pranie.
Czy jak to wygląda? Ja nie wiem.
E, czekajcie, dajcie sekundę.